Rodzinę, dużą, w której wszyscy się znają. Są też ci wujkowie, będący kolegami rodziców na przykład, których zaprasza się na imprezę, taką jak dzisiaj. W twojej wyobraźni możesz to zobaczyć. To jedzenie, dużo jedzenia, dużo głosów i dużo głosów musisz usłyszeć w swojej głowie teraz. I dużo pierwszy raz widzianych twarzy. Do tego ci wujkowie z własnymi rodzinami, których nie kojarzysz. Nie wszyscy się jednak dobrze bawią. Chociaż z konieczności przyszli, bo też z konieczności zostali zaproszeni. Nie są nikomu bliscy tak naprawdę, ale czasem ich obecność jest konieczna. Każdy się do nich uśmiecha, kiedy mówią, ale nikt nie zagada pierwszy. Są to tego typu ważne postacie na bankietach, z którymi wypada porozmawiać, bo są istotni z wielu powodów, ale prywatnie Polski nie jest takim kimś. Mamy wielu bliskich, mamy tak naprawdę rodzinę, dużą rodzinę na wschodzie, rosyjski, ukraiński, białoruski, wewnątrz kaszubski, niektórzy powiedzą, że śląski, ale no wiecie. Mamy też rodzinę na zachodzie. Są języki, jest język słowiański, malutki, ale jest w Niemczech. Są języki słowiańskie na południu, jedynie gdzie ich nie ma, to na północy, ale tam Słowian nie brakuje, chociażby w Norwegii Polaków, gdzie stanowimy największą procentowo mniejszość narodową. Ale nie o tym dzisiaj. Są jednak języki, które nie mają własnej rodziny, które nie mają bliskich. Języki izolowane, izolaty, języki, które przez swoją gramatykę, słownictwo, inne czynniki nie wykazują podobieństwa z żadnym innym istniejącym językiem. Może też taki język należeć co prawda do którejś rodziny, ale być całkowicie odmiennym, niepodobnym, niemożliwym do dopasowania do reszty. To są też ci ludzie właśnie stojący w kącie na imprezach, którzy z nikim nie rozmawiają, ani nikt z nimi rozmawiać też nie chce. Oczywiście podobieństwa i zapożyczenia, wpływy to inna sprawa. Języki mogą mieć dużo obco brzmiących słów, naleciałości, ale nie ma to związku z samą ich historią, przynależnością, z tym rdzeniem, prawdziwym rdzeniem tego języka, z którego oni się wywodzą. Dlatego też na przykład japoński i koreański, chociaż mają sporo podobieństw, oba są izolowane, inne u podstaw. Oba łączy duża ilość zapożyczeń, z Chin chociażby, skąd zapożyczyły sporo gramatyki, pisownię, słownictwo. Słownictwo zapożyczyli też w dużej mierze z angielskiego. Ale wpływ to, jak mówiłem, nie to samo, co prawdziwe pochodzenie. Sam trzon pozostaje samotny. Chociaż niektórzy językoznawcy starają się połączyć historycznie te na przykład dwa języki, japoński i koreański, nie ma ku temu większych podstaw.
Zwłaszcza też, że Koreańczycy sami nie chcą być połączeni z japońskim przez historię, która między nimi była dosyć burzliwa. I niektórych pewnie może zaskoczyć, że tak duże i znane języki nie mają właściwie historii rodzinnej. Można to jeszcze sobie wyobrazić na przykładzie japońskiego, który krajem jest wyspiarskim, ma dużą historię izolowania się od innych. Być może nie jest to jedyny powód, dla którego jest izolowany, ale na pewno miało to na to duży wpływ. Są też inne języki izolowane, które są w zasadzie niedostępne dla świata, bo ich użytkownicy się po prostu odcięli. To też może być powód, dla którego właśnie język taki jak japoński mógł odciąć się od reszty i pozostać odrębnym. Wszyscy jego krewni wymarli, a on został sam, bez żadnego śladu w drzewie genealogicznym. Podobna kwestia mogła wystąpić właśnie w baskijskim, który wielu może kojarzyć, choć nie jest tak znany jak japoński, jest jednak używany na kilku obszarach na pograniczu Hiszpanii i Francji. Użytkowników ma coś koło miliona, jest używany w szkołach i jest powodem do dumy w kraju Basków, że tak powiem. Jest to jeden z najbardziej tajemniczych i zawiłych języków Europy, który mógł przetrwać wyginięcie reszty swojej rodziny, między innymi przez to, że żyje w górach, wysoko w górach, gdzie nie wszyscy mają dostęp, nie wszyscy chcą się zapuszczać, a Baskowie z jakiegoś powodu wybrali to miejsce do życia i ich język tam przetrwał. Chociaż kwestia języka izolowanego wydaje się czymś egzotycznym dla nas Europejczyków, to prawda, jest to coś egzotycznego, bo najwięcej takich języków jest w obu Amerykach, tam jest ich mnóstwo ze względu na indiańską ludność, która dzieli się na wiele plemion oddalonych od siebie pustkowiami. Ameryka to jednak wielkie obszary pustkowi i oddzielenia układem geograficznym terenu. Co prawda podobna kwestia może zachodzić też w Afryce, ale tam języków izolowanych jest o dziwo tylko 3. A jest ich dużo jeszcze na przykład w Australii i Oceanii, gdzie, jak możemy kojarzyć, jest bardzo dużo wysp i wysepek, gdzie ludy mogą rozwijać się autonomicznie. Języków izolowanych jest też sporo w Azji, gdzie nadal istnieją nawet ludy, które nie mają kontaktu z cywilizacją. Choć niekoniecznie może to być na przykład w samych Chinach, ale w Indiach, gdzie istnieją obszerne lasy, do których nikt się nie zapuszcza, a Indie, jak wiemy, to specyficzny kraj. Jednak jeśli wziąć pod uwagę izolację wewnątrz jakiejś rodziny, na przykład naszej indoeuropejskiej, możemy znaleźć w Europie jeszcze takie izolaty jak albański, używany oczywiście w Albanii, i ormiański, czyli armeński, używany w Armenii.
Z własnego doświadczenia z językiem albańskim mogę faktycznie powiedzieć, że chociaż brzmi i wygląda jak coś całkiem znajomego, takie połączenie języka słowiańskiego z włoskim i trochę tureckim, to jest na tyle odrębne, że nauka go była jedną z rzeczy, które popchnęły mnie do większego zainteresowania językami. To jest coś, wydaje mi się, potrzebnego, żeby zderzyć się z czymś tak niezwykłym, bo to popycha do dalszego rozwoju i odkrywania. My w Europie, w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy bliskich. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy blisko Czechów, mamy wewnątrz mnóstwo Ukraińców, mamy w telewizji mnóstwo Rosjan i możemy mówić o tych językach, mówić w tych językach, znają je nasi rodzice, często dziadkowie. I mamy taką bliskość, że za granicą jest ktoś inny, ale jednak nam bliski. Możemy pochwalić się wspólną historią, możemy znaleźć własne słowa, wspólne słowa, jeśli cofniemy się wystarczająco daleko wstecz. W ogóle, chociaż nie można się cofnąć w przód oczywiście. Ale jeśli bylibyśmy takim Albańczykiem, czy lepiej nawet powiedzieć Koreańczykiem, mamy wiele słów wspólnych z Chinami, wiele słów wspólnych z Japończykami, wiele cech, które nas upodabniają. Ale mimo wszystko jesteśmy czymś odrębnym, odrębnym bytem, który przeżył własne życie, który chociaż historię ma powiązaną z otaczającymi ich sąsiadami, moglibyśmy być całkowicie niezależni. Nasze drzewo genealogiczne tak naprawdę składa się tylko z pnia, nic więcej. Korzenie nasze są tak głęboko zakopane. Jest jeden mały korzonek, mały, wąski, ale bardzo długi, który sięga nie wiadomo dokąd. Stamtąd bierze całą siłę życiową, żeby zasilić ten odrębny, izolowany język. I kto wie, co przyniesie przyszłość. Jak wiemy, języki powoli zaczynają się zlewać. To jest też ciekawa kwestia, bo chociaż małe języki starają się być pielęgnowane nieraz, wiele izolowanych języków wymiera, bo zwykle nie są tak duże jak japoński czy koreański. One są na w miarę bezpiecznej pozycji, chociaż kto się ich uczył albo oglądał anime czy słuchał koreańskich piosenek, wie, że ilość zapożyczeń jest po prostu ogromna i czasem wydaje się, że wystarczyłoby powiedzieć zdanie po angielsku, ale z azjatyckim akcentem, żeby być zrozumiałym. Ciekawe, czy przyszłość i globalna, internetowa unifikacja, można powiedzieć, ujednolicenie wszystkich języków nie sprawi, że wielkie języki nie staną się czymś nauczanym tylko w szkołach, tak jak czasem u naszych sąsiadów, powiedzmy, ukraiński jest nauczany w szkołach, chociaż w praktyce nie jest używany w pewnych obszarach.
Ciekawe, czy języki izolowane nie staną się tylko częścią historii, do której niewielu będzie w ogóle chciało docierać. Czy polski nie stanie się izolowany na mapie świata, jeśli nadal będzie szeroko używany? Czy języki słowiańskie ze wschodu nie zleją się w jeden? Czy polski nie pochłonie innych małych języków, które będą istniały już tylko na papierze? Dzisiaj może za dużo rozważań, ponieważ ten odcinek może być lekko izolowany od reszty ilością faktów, ale bardzo jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Czy znacie któryś z izolowanych języków? I co sądzicie o tym, że polski ma tak bliskich krewnych, jakich ma? Jakie macie do nich stosunki? I czy nie wolelibyście na przykład, żeby polski był czymś bardziej niezwykłym niż jest jeszcze bardziej? Chociaż oczywiście jest już dość niezwykły, żeby mówić o nim, że jest niesamowity. Ja tymczasem życzę wam niesamowitego dnia, pełnego ciekawości i niezwykłości. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś ciekawego, że może pomyśleliśmy o czymś wspólnie. Tymczasem ja zapraszam do innych filmów na tym kanale i mówię do zobaczenia.